Cześć, witam Was w moim studiu Zdrowia i Ruchu. E, dzisiaj ćwiczenie też na nogi, na pośladki oraz e, uda. E, pamiętacie, może było takie nagranie z wejściami na skrzynię z obciążeniem. To jest troszkę podobne, e, tylko wchodzimy na step niski e, i tempo jest szybsze, więc tutaj bardziej możemy sobie użyć wtedy większego ciężaru, no ponieważ mamy niską, niską, niski stopień, więc ten ciężar oczywiście jak tam no piętnaście kilo to na przykład dla mnie to już sporo, żeby nie powiedzieć dużo, no to tutaj no na przykład w tej chwili mam trzydzieści i to, i to nie jest jakoś e, mocno przesadzone. Oczywiście e, tradycyjnie na co zwracamy e, uwagę? Na to, aby ciężar był na mięśniach czworobocznych, tak, czyli nie na szyi. Możecie sobie jakąś, tak jak ja mam, jakąś yy, piankę yy, czy ręcznik, żeby było Wam wygodniej. Kręgosłup jest w pozycji neutralnej, nie pochylamy się, nie wyginamy w żaden sposób. Głowa również jest w pozycji neutralnej w stosunku do kręgosłupa, barki lekko ściągnięte, opuszczone i, i łopatki ściągnięte. I wchodzimy w szybkim tempie, raz jedną, raz drugą nogą. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, spinamy pośladki, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, wydech jak wchodzę, trzynaście, czternaście, wdech jak schodzę, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. Tak, czyli po dziesięć na każdą nogę. Też ćwiczenie takie troszkę kondycyjne, bo wykonywane w szybkim tempie, więc pracuje również Wasz intensywniej układ kardiowaskularny, także wszechstronne pod tym względem. No i właśnie przede wszystkim pracują mięśnie pośladkowe, ale również mięsień czworogłowy. No dobra, ja mam jeszcze dwie serie, a Wy? To zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Słuchajcie, i zapraszam Was na treningi ze mną do Studio Zdrowia i Ruchu. Trzymajcie się. Cześć!